No a, a tak, tak, ale te, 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 tego majątku, ten, ta ziemia tu w ogóle nie należała już. To tylko tutaj ten dołem ta ziemia tutaj jeszcze. To, to tutaj do Marne było wszystko w tą stronę.
W samym Somoninie nie byliśmy.
A w jaki...
My tylko jadąc do Goręczyna, to tam e, dzielnica Komara, ta deska jest.
Name is a place.
Name is a place?
Yeah, place.
Uh, Somonino.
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 Somonino, yeah, yeah.
Yeah.
Mhm.
Somonino. And
Nie, moi, moi dziadkowie jedni y, mieszkali na Owczarni. To był Leon i Anastazja Zalewscy, właśnie ta Zalewska to moja babcia.